Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z takimi moimi dwoma specyfikami z roślin, całkowicie roślinne, które oprócz tego, że stosujemy dobrą dietę, wspomagającą dietę, że patrzymy na to, co jemy, żeby termika tego naszego pożywienia wspomagała nasz żołądek i wszystkie inne organy ocieplała, to jeszcze potrzebujemy wyrzucić z naszego ciała ten cały bałagan, te metale ciężkie, toksyny, herbicydy, pestycydy, które gdzieś dostarczamy z jedzeniem, bo jakby nie było, no nie jesteśmy w stanie jeść dzisiaj czysto. Więc słuchajcie, pierwszy, na czczo piję chlorofil. Ja tutaj już całą szklaneczkę sobie dzisiaj wypiłam, ale mówię Wam, że na taką szklaneczkę ciepłej wody, ciepła woda, 37 stopni, trąbie i alarmuje, lubi żołądek, nie inaczej. Ciepła, przygotowana wodę, wlewam sobie łyżeczkę. Ja sobie tutaj wlałam łyżeczkę na taką ilość, bo to też nie zaszkodzi, słuchajcie. I teraz zobaczcie, chlorofil to jest wyciąg z zielonych roślin. Słuchajcie, całkowicie naturalny. Co robi ten nasz chlorofil? Słuchajcie, działa na organizm, oczyszcza. O cały organizm, oczyszcza krew, limfę, oczyszcza przewód pokarmowy. Działa, słuchajcie, antybakteryjnie, przeciwzapalnie na gardło, na zapalenia jamy ustnej, błon śluzowych żołądka i jelit. Działa nam na próchnicę, choroby dziąseł i zębów, bo połykamy przecież, to on się tutaj ładnie wchłania przez błony śluzowe i reaguje tutaj na całą naszą jamę ustną. Działa też przy nieprzyjemnym zapachu z ust, oczyszcza przewód pokarmowy, usuwa pozostałości po lekach, oczyszcza nam wątrobę i jelita, niszczy bakterie, w ranach nawet, zobaczcie, usuwa nieprzyjemny zapach z ciała i z ust, to co powiedziałam. Działa na organizm oczyszczająco ogólnie. I tu jest jeszcze taka wielka lista. Jeżeli będziecie chcieli, to ten opis Wam wstawię, słuchajcie, w komentarzu. I to ma, słuchajcie, taki posmak leciutko miętowy. Bardzo przyjemny. Bardzo przyjemny. Nawet możecie podawać to dzieciom. Moja wnuczka ma 2 latka, mój wnuk ma 9 lat i też piją. Co ogólnie mówiąc robi ten chlorofil? Chlorofil wyrównuje nam kwasowość w jelitach, w żołądku. I to jest pierwsza podstawowa rzecz. Zobaczcie, ile jeszcze funkcji oprócz tego. Wstawię link do tego sklepu i opis chlorofilu, żebyście sobie przeczytały, bo tych funkcji jest mnóstwo. Musiałabym tutaj godzinę mówić. Jeżeli mamy prawidłową kwasowość w żołądku, to nie ma podłoża, żeby w naszym ciele rozwijały się pasożyty, grzyby, drożdżaki i inne patogeny. Więc to ten zielony, przepyszny napój, i to jeszcze z tej firmy, bo jest bardzo dużo chlorofili na rynku, nie ręczę za inne, nie polecam innego, polecam ten, bo jest przeze mnie sprawdzony, bo widzę, jak funkcjonuje mój żołądek i jelita. Dlatego bardzo mocno Wam polecam. I jeszcze drugi, a na koniec powiem Wam, jak można sobie to zamówić, albo jak chcecie, to ja mogę Wam to zamówić. I następny, słuchajcie, to jest taki, słuchajcie, detoks na jelita. Są saszetki, możecie to sobie stosować, jak wypijecie szklaneczkę na czczo chlorofilu, to po tym chlorofilu macie szklankę ciepłej, przygotowanej wody i stosujecie właśnie ten detoks. Czym jest detoks? Ultrabiome DTX, słuchajcie, zapewnia niezrównane wsparcie dla detoksykacji z metali ciężkich i zdrowej integracji błony śluzowej jelit. Oczyszcza cały organizm i reguluje eliminację toksyn. O to tutaj chodzi. Przede wszystkim, jeżeli mamy zanieczyszczony organizm, zanieczyszczone jelita, to kosmki jelitowe, jeżeli są posklejane w jelitach, nie wchłaniają żadnych wartości odżywczych z tej nawet najzdrowszej diety, którą Wam polecam, według dietetyki, według 5 przemian. Nie wchłaniają żadnych witamin i suplementów, które połykacie. Więc taką ważną rolę pełni oczyszczanie organizmu. I teraz zobaczcie, co tutaj jest zawarte w tej saszetce. Korzeń cykorii i liście rozmarynu wspomagają naturalne mechanizmy oczyszczania organizmu. Ekstrakt z owoców jabłoni i liści oliwnych wspomaga prawidłowy przebieg procesu trawienia jelitowego. Pomaga utrzymać optymalne funkcjonowanie górnych dróg oddechowych. Ekstrakt z liści zielonej herbaty zapewnia długotrwałą energię i optymalne wchłanianie składników odżywczych. Sama na sobie przetestowałam, bo już przeszło miesiąc, zaczęłam to stosować, kochani. I powiem Wam tak, że wypróżniam się codziennie, ale co najważniejsze, prawie nie używając papieru toaletowego. I to jest prawdziwy hit. Jak ja się pytam, przeprowadzając wywiad, jak się wypróżniacie, czy macie problem z wypróżnianiem? Wiele osób mówi do mnie, nie, nie mam, ja się codziennie wypróżniam. Ale jak się wypróżniasz? To krzyczy ci wątroba, to krzyczą ci jelita.
Prawdziwy stolec, kochani, prawdziwe dobre wypróżnienie, czyli nie masz problemów z jelitami, to takie, że wypróżniasz się codziennie rano, jak wstaniesz i prawie nie potrzebujesz użyć papieru toaletowego. To jest prawdziwe zdrowe jelita i prawdziwa zdrowa wątroba. I to jest taki, słuchajcie, napój. Bardzo dobry w smaku. Delikatny posmak takiego może pomarańczka, lekko miętowo-pomarańczowy. Naprawdę bardzo dobry. Dzieci to też wypiją. Polecany, bo dzisiaj dzieci jedzą dużo słodyczy, cukier mamy wszędzie. W makaronach, w ryżach. Nawet jak staramy się jeść bezglutenowo, to nie jesteśmy w stanie uniknąć cukru. I taką szklaneczkę wypijacie sobie po szklance chlorofilu. Słuchajcie, i zobaczycie już 3 dni popijecie. Zobaczycie sobie, jak zaczynają funkcjonować Wasze jelita. Ale oprócz tego zwracajcie uwagę, jaki macie język. Na języku jest cała mapa naszych organów. Poprzez język <clears throat> diagnozują lekarze medycyny chińskiej, terapeuci medycyny chińskiej. Język wszystko pokazuje, co się dzieje w naszych organach. I po takiej jednej i drugiej szklaneczce za pół godziny czy za godzinę, jak poczujecie głód, jecie sobie wtedy ciepłe śniadanie. Ale pamiętajcie, 7:00, 9:00 to jest też ważny komunikat dla żołądka. On jest wtedy w najwyższej aktywności, więc dobrze by było, żeby do 9:00 jednak zjeść to śniadanie. Ale to jest też nie tylko detoksykacja jelit, słuchajcie. Tutaj on ma bardzo dużo składników, ten Ultrabiome DTX ma bardzo dużo składników, które ładnie oczyszczą złogi w jelitach, ale też udrażniają i wspomagają, odżywiają te jelita, więc te jelita pięknie zaczynają nam pracować. Kto jest chętny, żeby dowiedzieć się o tym bliżej, jak to zamówić, w opisie prześlę mój numer telefonu, ale prześlę też link, który Was przeprowadzi do tej strony i jeżeli będziecie chciały, możecie sobie w takich cenach, które ja mam, zamawiać właśnie z tego linku te produkty. A jeżeli macie problem z wejściem na stronę, nie chcecie się logować, to możecie odezwać się do mnie. Ja Wam mogę zamówić na Wasz adres z zapobraniem, więc sobie za te specyfiki zapłacicie i też w taki sposób mogę Wam pomóc. Bardzo polecam.